Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnym wideokomentarzu firmy doradczej e petrol kropka p l. Jeśli chodzi o sytuację na rynku paliwowym, to obraz pozostaje taki jak w ostatnich tygodniach, czyli po silnych zwyżkach cen w hurcie w Polsce, jakie widzieliśmy w pierwszej połowie listopada, cały czas czekamy na przeniesienie tych zwyżek na stacje paliw. W wielu miejscach te, te ceny rzeczywiście wzrosły zgodnie z, z tym, co, co wynika z sytuacji hurtowej, natomiast jest jeszcze sporo obiektów, które oferują ceny po, na poziomach dużo, dużo niższych niż, niż to by wynikało z sytuacji hurtowej. Także kierowcy no, powinni cieszyć się z jednej strony, że, że, że wciąż rynek detaliczny nie zareagował w pełni na wydarzenia w hurcie. Z drugiej strony jednak posiadacze aut no, muszą być świadomi tego, że ta sytuacja nie będzie utrzymywała się w nieskończoności. Z czasem myślę, że na wszystkich obiektach zobaczymy zwyżki. No jest to, jest to myślę znowu kwestia dni. Ten, ten, ten prezent, który, który kierowcy dostali od właścicieli i operatorów stacji w listopadzie, no nie może niestety trwać wiecznie. Także no bądźmy świadomi, że w najbliższych dniach, na przełomie listopada, grudnia najpóźniej, polskie stacje paliw powinny zostać jednak objęte ruchem zwyżkowym, zwłaszcza dla oleju napędowego, bo to w przypadku tego paliwa różnica pomiędzy kosztem zakupu w hurcie a odsprzedażą w segmencie detalicznym jest największa. W ostatnich dniach na rynku ogłoszona została nowa strategia grupy Lotos na, na kolejne lata i firma doradcza e petrol kropka p l spotyka się z zapytaniami na przykład ze strony mediów odnośnie naszej oceny tejże, tejże strategii. No na razie odpowiedź jest krótka i prosta. Otóż, proszę Państwa, toczy się cały czas przecież proces prywatyzacyjny grupy Lotos. Ministerstwo Skarbu Państwa zdecydowało się rozpocząć poszukiwania inwestora dla, dla gdańskiego koncernu, więc ocenianie strategii w tej chwili byłoby jednak troszeczkę moim zdaniem przedwczesne, bo mm, trzeba przede wszystkim poczekać na wyniki procesu prywatyzacyjnego Lotosu, bo tak naprawdę od wyników tego, tego procesu, od tego, kto będzie nowym inwestorem, czy będzie w końcu nowy inwestor, a od tego będzie zależało tak naprawdę, jaka strategia, czy ta uchwalona niedawno, czy jeszcze jakaś inna zaktualizowana, będzie wdrażana w Gdańsku i w jakim horyzoncie czasowym. Także myślę, że przedwczesnym byłoby w tej chwili ocenianie strategii grupy Lotos, a oczywiście sprawę prywatyzacji tej firmy będziemy kontynuować również w kolejnych wideokomentarzach. Dziękuję bardzo, bardzo za uwagę. Do zobaczenia.